<laughs> No na pewno remis na takim stadionie i na takim ciężkim terenie na pewno remis to jest dla nas jakby zwycięstwo, bo graliśmy w dziesiątkę, także tutaj na pewno z Legią nie jest łatwo i dobrze, że ten remis wywieźliśmy stąd.
Dzisiaj chyba odpowiedzią na takie zaawansowanie techniczne, taktyczne Legii to była przede wszystkim walka. I ta walka świetnie, świetnie wam wychodziła.
Znaczy walka wyszła z tego, że boisko było ciężkie, grząskie i na pewno ciężko, ciężko chodziło o to, żeby grać piłką, a boisko nie dawało, nie nadawało się na to, żeby grać po prostu i stąd wychodziło, że tyle walki.
Mhm. No ale nie dawaliście Legii rozwinąć skrzydeł, nie? To był chyba klucz, żeby tutaj w tej drugiej linii powstrzymać <clears throat> szczególnie te ataki.
Znaczy zaczęliśmy wysoko, nie paliśmy się, myślę, że było to dobre. Nie dawaliśmy Legii na tyle, żeby strzelili bramkę po prostu i wyszło z tego, że jest remis i z tego się cieszymy.
Mhm. Miał pan taki moment zwątpienia, że jednak no, nie uda się dotrzymać z tym remisem do końca?
Nie, nie, żadnego nie było zwątpienia do końca. Walczyliśmy i utrzymaliśmy to po prostu w dziesiątkę i z tego się cieszymy.
Mhm. Panie Sławku, między trzynastoma a czternastoma punktami to znowu nie jest jakaś kolosalna różnica, ale chyba waszej psychice, dla waszej psychiki jest to, jest to no, krok milowy, że macie w tej chwili czternaście punktów przed tą, przed tą zimą.
Znaczy na pewno mamy trzynaście punktów na dzień dzisiejszy, jest koniec rundy. Trzeba odpocząć i po urlopach spotkać się i pracować na tyle, żeby przystąpić do następnej rundy jak najlepiej i zdobywać punkty.